Cześć, a w dzisiejszym odcinku przygotujemy z żoną pyszną kaczkę w jabłkach. W pierwszej kolejności jabłka kroimy na 4 części. Wybór padł na szarą renetę. Następnie wydrążamy gniazda. Umyte mięso musimy dokładnie obsuszyć. Mięso położyliśmy na blaszce. Żona soli, a jej mąż pieprzy. I z drugiej strony. Żona soli, a mąż pieprzy. Następnie kaczka trafia do brytwanki. Następnie kaczkę zalewamy mieszanką miodów. Miodu gryczanego i miodu spadziowego. Gryczany nadaje głębię, a spadziowy słodycz. Miodową mieszankę musimy wetrzeć teraz dokładnie w kaczkę. Posypuję majerankiem. Następnie majeranek wcieramy w każdą część kaczki. Następnie układamy jabłka pod spód kaczki. Zalewamy wcześniej przygotowaną mieszanką miodów. A teraz ten miód wcieramy dokładnie w kaczkę i nasze owoce.
W związku z tym, że mięso pieczemy w prodiżu, należy je dokładnie ułożyć. Podoba Ci się ten film? Koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To naprawdę dla mnie wiele znaczy. Całość zasypujemy majerankiem. Po zamknięciu w prodiżu kaczka piekła się 2,5 godziny. Generalnie przelicznik to kilogram na godzinę czasu. Kaczka konfituje się w tłuszczu, dlatego podczas pieczenia musi zostać przewrócona. A oto i efekt końcowy. Na samej górze widać skarmelizowany miód. Pyszna, piękna, soczysta, wyśmienita. Polecam.